Zrobiłem to znowu, nigdy nie zwalniam. Kasa na koncie rośnie, zawsze w cel trafiam. Wszyscy mówili nie, dziś słyszę mój hymn. Na moich zasadach gram, życie to win-win. Zrobiłem to znowu, nigdy nie zwalniam. Kasa na koncie rośnie, zawsze w cel trafiam. Wszyscy mówili nie, dziś słyszę mój hymn. Na moich zasadach gram, życie to win-win. Młody Smyku to pierdolona marka. Wbijam na salony, bo to trap life. Na chuj mi dzika karta. Ej, ej, walczę tu jak Sparta. Ej, ej, chcę żyć tylko z rapu. Jak weteran, choć dwa, cztery mam na karku. Czasem brakło siły, ale nigdy wiary. Upadki mnie hartują, nie kończą tej trasy. Na osiedle szeptali, że nic ze mnie nie będzie. Dziś te same typy żałują, że byli w błędzie. Wielu grałoby błyszczeć w świetle fleszy. Ja gram, bo muszę, to we mnie nie da presji. Pisałem w ciszy, gdy nikt nie wierzył. Dziś lecę wysoko, jakbym miał skrzydła z werbli. Hej, skrzydła z werbli. Yeah, skrzydła z werbli. Zrobiłem to znowu, nigdy nie zwalniam. Kasa na koncie rośnie, zawsze w cel trafiam. Wszyscy mówili nie, dziś słyszę mój hymn. Na moich zasadach gram, życie to win-win. Zrobiłem to znowu, nigdy nie zwalniam. Kasa na koncie rośnie, zawsze w cel trafiam. Wszyscy mówili nie, dziś słyszę mój hymn. Na moich zasadach gram, życie to win-win.